Czy wiesz, jakie znaczenie w perspektywie czasu ma założona żywotność zbiorników? Jak jej czas wpływa na koszt zbiornika? Co czeka Cię, gdy miną określone w dokumentacji lata? Czy możliwe jest wydłużenie żywotności zbiornika i dopuszczenie go do dalszej eksploatacji, jeśli w Twoim zakładzie magazynowane są substancje żrące, trujące i niebezpieczne? Z pewnością dotyczy Cię temat żywotności zbiorników. Zapraszam więc do wysłuchania odcinka. Wyobraź sobie, że pracujesz w przedsiębiorstwie, które magazynuje w zbiornikach z tworzywa stężony kwas solny i wodorotlenek sodu, czyli powszechnie stosowany w przemyśle łuk sodowy. Z uwagi na rodzaj substancji i pojemność, oba te zbiorniki podlegają od lat pod dozór Urzędu Dozoru Technicznego. Przychodzi dzień, w którym jako osoba odpowiedzialna za stan instalacji rozważasz ich naprawę. Rozmawiasz z potencjalnymi wykonawcami, zbierasz oferty. W międzyczasie sprawdzasz dokumentację i okazuje się, że minął założony dziesięcioletni okres żywotności zbiorników. Co robisz w tej sytuacji? Zbiorniki nadają się do naprawy, ale ocena ich stanu pod kątem dopuszczenia do dalszej eksploatacji jest utrudniona i wiąże się z dodatkowymi kosztami. A na finale może się okazać, że wydłużenie żywotności nie jest możliwe. To niestety przykład wprost z życia, z którym spotkaliśmy się już kilkukrotnie. Jest prościej, gdy w przedsiębiorstwie znajduje się więcej zbiorników, dzięki którym można uniknąć przestoju w produkcji po wyłączeniu z pracy tych, które nadają się do wymiany. Jeśli nie, trzeba działać naprawdę sprawnie. Po analizie sytuacji w podobnych przypadkach najbardziej optymalnym rozwiązaniem jest decyzja o budowie nowych zbiorników chemoodpornych przeznaczonych do pracy przez kolejnych na przykład dwadzieścia lat i wyposażenie ich we wskaźniki jakości spoin, które w przyszłości ułatwią badania rewizyjne i będą pomocne w takich sytuacjach jak ta, którą przedstawiłem. Zastanawiasz się, jak podejść do zagadnienia żywotności zbiorników pod kątem nowych inwestycji. Zacznijmy od tego, że żywotność zbiornika wyrażoną w latach określa producent na etapie projektowania konstrukcji.
Może to być okres na przykład pięciu, dziesięciu, piętnastu czy dwudziestu lat. W zależności od tego, jaki zostanie przyjęty program stosowany do obliczeń statyki zbiornika, wskazuje na odpowiednią grubość dna i pobocznicy wynikającą z zadanego czasu żywotności. To oczywiście w pewnym stopniu przekłada się na cenę zbiornika. Niestety, zdarza się, że część firm oferujących zbiorniki, chcąc zoptymalizować ich koszt, zakłada w pierwotnej kalkulacji niższą żywotność. Zdarza się, że przy wyborze dostawcy klienci sugerują się wyłącznie kryterium ceny, nie zwracając uwagi właśnie na okres żywotności. Pewnie przyznasz, że i ciebie czasem dotyczy takie podejście. Niestety, w trakcie eksploatacji może to nieść za sobą pewne konsekwencje. Szczególnie w przypadku zbiorników chemoodpornych, magazynowych, które przeznaczone są z założenia na stały kontakt z medium silnie żrącym, z reguły dodatkowo o charakterze utleniającym. Inwestując w zbiornik magazynowy, pamiętaj, że z reguły udział kosztu samego zbiornika w całej instalacji to od piętnastu do trzydziestu procent. Pozostałe to dostawa, montaż, podpięcie do instalacji, opomiarowanie, sterowanie, rozruchy. W perspektywie czasu oszczędności pod kątem zakupu zbiornika z krótszą żywotnością są pozorne. Zbiorniki z okresem żywotności na przykład dwudziestu lat oraz większą grubością ścianek będą nieco droższe w produkcji i zakupie, ale ich koszty eksploatacyjne będą mniejsze. W rzeczywistości różnice w cenie nie są jednak aż tak rozbieżne, dlatego zawsze warto precyzyjnie czytać oferty. Tak naprawdę to, czy sam zbiornik z dłuższym okresem żywotności będzie o kilkanaście procent droższy w stosunku do tego z krótszą żywotnością, to w perspektywie dwudziestoletniego cyklu życia takiego produktu czy instalacji, jako użytkownik ujrzysz wszystkie oszczędności i korzyści, jakie płyną za takim wyborem. Zastanawiasz się, co wpływa na określenie żywotności projektowanego zbiornika. Poza samym medium istotny jest szereg innych parametrów, takich jak na przykład warunki pracy. Mam tu na myśli między innymi temperaturę roboczą, maksymalną temperaturę otoczenia czy ekspozycję takiego zbiornika, a więc czy jest to zbiornik zewnętrzny, poddawany zarówno promieniowaniu U V, jak i wpływom zmiennych temperatur ujemnych lub dodatnich. Finalnie wpływ na zastosowanie odpowiednich materiałów i parametrów konstrukcji ma także sama technologia, która jest przewidziana do wytworzenia danego zbiornika.
Może to być na przykład zgrzewanie płaskich arkuszy płyt tworzywa lub produkcja metodą nawojową, czyli beznaprężeniowej, ekstrudowanej wstęgi tworzywa. W tym drugim przypadku wymiary zbiornika są mniej ograniczone i możliwe jest uzyskanie większej grubości ścianek oraz uniknięcie gromadzenia się naprężeń wewnątrz materiału, czyli w takich zastosowaniach, gdzie nie jest możliwe wykorzystanie gotowych płyt. Generalnie w przypadku zbiorników z krótszym okresem żywotności, na przykład pięciu lub dziesięciu lat, należy przyjąć, że po tym czasie zbiornik, zgodnie z dokumentacją, powinien być wymieniony na nowy. Dla przykładu, porównując dwóch oferentów, którzy proponują ten sam zbiornik o tej samej pojemności do tego samego medium i pracujący w tych samych warunkach, ale jeden z okresem żywotności dwudziestu lat, a drugi dziesięciu lat, to teoretycznie ten na dwadzieścia lat powinien być co najmniej dwa razy droższy. A tak raczej się nie zdarza. Użytkując zbiornik dozorowy z krótszą żywotnością, prawdopodobnie w pewnym momencie zetkniesz się więc z problemem związanym z chęcią wydłużenia czasu eksploatacji, bo na przykład zbiornik sam w sobie spełnia swoją rolę i działa, natomiast urząd dozorujący U D T nie będzie miał możliwości dokładnej weryfikacji, czy po upływie zadanego okresu żywotności zbiornik może być nadal eksploatowany. Wynika to z faktu, że w rzeczywistości, bazując na ocenie wizualnej, nie da się miarodajnie zweryfikować stanu zbiornika, kondycji powierzchni tworzywa oraz tego, w jakim stopniu jego struktura uległa degradacji. Chodzi tutaj na przykład o to, czy powstały spękania naprężeniowe, które kumulują się w miejscach, gdzie następowało rozgrzewanie lub stygnięcie materiału, czyli w miejscach spoin. Taka merytoryczna ocena jest możliwa jedynie po wykonaniu testów maszyną wytrzymałościową. Takie testy według decyzji inspektora U D T mogą być wykonane na ocechowanej próbie w laboratorium własnym wytwórcy, uznanym przez oddział U D T uprawniający zakład lub w laboratorium uznanym przez U D T bądź akredytowanym. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że na rynku działają także laboratoria akredytowane przez P C A, które nie posiadają uznania U D T. Są to na przykład laboratoria na politechnikach. Co o ocenie, inaczej rewizji stanu bezciśnieniowego zbiornika dozorowego mówią przepisy?
W tym miejscu warto przytoczyć zapisy rozporządzenia ministra gospodarki, w którym znajdziesz zapis dotyczący częstotliwości badań. Mówi on o tym, że w uzasadnionych technicznie przypadkach, gdy materiał zbiornika jest bardzo odporny na działanie czynnika roboczego, a przygotowanie zbiornika do badań jest utrudnione lub zbiornik posiada podwójną ściankę i system monitorowania przecieków, organ właściwej jednostki dozoru technicznego może wydłużyć termin rewizji wewnętrznej lub próby szczelności albo wyrazić zgodę na zastąpienie jej innymi badaniami. Rewizja wewnętrzna powinna być przeprowadzana nie rzadziej niż co dziesięć lat. W tablicy pierwszej załącznika rozporządzenia określone są rodzaje i czas badań. Zgodnie z tym dla zbiorników z tworzyw sztucznych i materiałów kompozytowych rewizja wewnętrzna oraz próba szczelności powinny być wykonywane nie rzadziej niż co dziesięć lat, natomiast rewizja zewnętrzna nie rzadziej niż co dwa lata. W tym miejscu nasuwa się pytanie o te dziesięć lat. Otóż spotykamy się z takimi przypadkami, że klienci zakupili zbiorniki z dziesięcioletnim okresem żywotności. Wracając do tablicy, możliwość rewizji co dziesięć lat będzie dotyczyła jedynie przypadków, w których zbiornik jest przeznaczony do pracy na przykład przez dwadzieścia lat. Dlatego też przedsiębiorstwa, które wybrały mocno ekonomiczne rozwiązania z krótszą żywotnością, mają w tym miejscu kłopot. Idąc dalej przez zapisy rozporządzenia, kolejnym kluczowym punktem jest paragraf mówiący o rodzaju badań doraźnych zbiornika, czyli o badaniach eksploatacyjnych, które wykonuje się w przypadku stwierdzenia niewłaściwego stanu zbiornika oraz zakończenia jego modernizacji lub naprawy, badaniach po niebezpiecznym uszkodzeniu zbiornika lub nieszczęśliwym wypadku związanym z eksploatacją zbiornika i badaniach kontrolnych, które dotyczą sytuacji, gdy zbiornik pracuje, nic się nie dzieje, ale kontrolnie pobieramy próbki, aby potwierdzić, że konstrukcja jest wytrzymała i z powodzeniem będzie pracować przez kolejny okres czasu. Użytkownicy zbiorników magazynowych często pytają o to, jak przygotować je do badania. Według paragrafu szóstego rozporządzenia konstrukcja zbiornika i jego elementów powinna zapewniać umożliwienie w jak największym stopniu dostępu do ścianek zbiornika po stronie wewnętrznej i zewnętrznej oraz całkowite i bezpieczne opróżnianie oraz czyszczenie zbiornika.
Wspomnę w tym miejscu jeszcze o jednym zapisie rozporządzenia, który mówi o tym, że eksploatujący lub działający w jego imieniu powinien przygotować zbiornik do badań okresowych w sposób określony przez organ właściwej jednostki dozoru technicznego. Oznacza to, że usługę przeglądu i przygotowania zbiornika do rewizji U D T można zlecić firmie zewnętrznej, takiej jaką jest na przykład Amargo. W zakres takich prac wchodzi wtedy opróżnienie zbiornika ze związków chemicznych, neutralizacja po chemikaliach, płukanie, czyszczenie wodą pod ciśnieniem, pomiar atmosfery w zbiorniku, zapewnienie sprzętu B H P do wejścia, nawiew świeżego powietrza oraz oczywiście pełna asysta i pomoc przed, w trakcie i po rewizji zbiornika. Inspektora U D T zapraszasz wtedy, gdy zbiornik jest już przygotowany do badań. Wiesz już nieco więcej o żywotności zbiorników i badaniach rewizyjnych. Przejdźmy więc teraz do praktyki, czyli jak w rzeczywistości przebiega ocena bezpieczeństwa konstrukcji zbiorników chemoodpornych dozorowych. Aby ocenić, w jakim stanie jest dany zbiornik, wykonuje się badania laboratoryjne próbek. Można je pobrać w postaci wióra ze spoin lub z płyty materiału, jak również wycinków z płyty dna lub ściany. Jeśli chodzi o pobranie wióra, to realizuje się to poprzez skrobanie spoiny cykliną i analizę próbki pod mikroskopem w celu stwierdzenia, na ile zewnętrzna struktura materiału jest zdegradowana. Na tej podstawie można przypuszczać, co może być głębiej. Jest to dość ryzykowne i niestety nie daje wymiernych efektów. Cienka warstwa wierzchnia może być przecież mocno zdegradowana, ale wcale to nie oznacza, że głębiej jest tak samo. Pobranie wycinka płyty ze spoiną jest metodą jak najbardziej prawidłową i miarodajną. Po zbadaniu w laboratorium mamy pewność, czy spoina jest dalej poprawna, czy utrzymuje parametry założone na etapie projektowania zbiornika oraz które są zapisane w dokumentacji i paszporcie zbiornika. Minusem tej metody jest jednak miejscowe zniszczenie zbiornika poprzez inwazyjne pobranie próbek do badań, czyli po pozytywnej weryfikacji w ich wyniku producent posiadający uprawnienia do naprawy przygotowuje dokumentację naprawy, uzgadnia jej technologię w U D T i kolejno ją wykonuje. W praktyce wiąże się to z wydłużonym przestojem zbiornika, wyłączeniem z eksploatacji oraz dodatkowymi kosztami wykonania naprawy.
Jest jeszcze jeden sposób. Sytuacja związana z żywotnością zbiorników dozorowych i badaniem ich pod kątem dopuszczenia do dalszej eksploatacji wygenerowała potrzebę znalezienia takiego rozwiązania, które będzie bezinwazyjne, ekonomiczne i przede wszystkim pozwoli na merytoryczną ocenę stanu zużycia tworzywa, dającą podstawy do wydłużenia czasu pracy zbiornika. Tutaj będę mówił pod kątem Amargo, ponieważ metoda ta jest wdrożona we współpracy z inspektorami Urzędu Dozoru Technicznego do zbiorników, które na co dzień produkujemy. Chodzi o zastosowanie w konstrukcji zbiornika tak zwanego elementu wskaźnikowego jako systemu monitorowania stanu degradacji tworzywa. Generalnie w przypadku montowanych w zbiornikach elementów próbnych stosowane są trzy rozwiązania. Pierwszy to płyta materiału przyspawana do dennicy dolnej bez żadnych spoin, czyli nie ma możliwości zbadania spoiny, a jedynie tego, czy płyta jest nadal odporna na działanie chemiczne medium. Drugim sposobem jest teownik lub inny kształtownik przyspawany do dna. W tym przypadku jesteśmy w stanie zbadać i materiał, i spoinę. Ostatnia metoda to płyta zamontowana luźno w króćcach zbiorników lub płyta przy dnie zbiornika z obciążeniem przymocowana do dachu zbiornika. Taką próbkę można wyjąć bez wchodzenia do zbiornika, ale można zakwestionować, czy faktycznie była w zbiorniku przez dany okres czasu i czy była poddawana żrącemu działaniu medium. Wskaźnik, który wdrożyliśmy, jest zbudowany z tego samego materiału co zbiornik i tej samej partii produkcyjnej tworzywa. Zawiera również takie typy spoin, jakie zostały wykonane w zbiorniku. Jest to element o kształcie z geometrią dziewięćdziesięciu stopni, przyspawany do dna zbiornika, ale z łatwą możliwością pobrania go. Tak wykonany wskaźnik pracuje przez na przykład dziesięć lat w identycznych warunkach jak cały zbiornik, ponieważ jest stale zanurzony w medium i poddawany identycznemu oddziaływaniu co jego główne elementy konstrukcyjne. Taki wskaźnik można w czasie rewizji w bezinwazyjny sposób wyciąć lub wyłamać, następnie przekazuje się do, do okresowego badania, na przykład do akredytowanego Centralnego Laboratorium Dozoru Technicznego. Dzięki takiemu rozwiązaniu nie ingerujesz w konstrukcję zbiornika, nie uszkadzasz ścian i innych elementów oraz nie potrzebujesz ewentualnych napraw.
Po przeprowadzeniu badań wskaźnika zarówno inspektor U D T, wytwórca, jak i właściciel posiadają merytoryczne podstawy, by stwierdzić, w jakim stanie technicznym jest dany zbiornik i w oparciu o nie mogą podjąć odpowiedzialną decyzję o przedłużeniu okresu eksploatacji zbiornika. Na etapie produkcji można wstawić do zbiornika więcej niż jeden wskaźnik. Wówczas istnieje możliwość wykonania prób w kilku okresach rewizyjnych. Wielkość tych elementów jest zawsze skorelowana z wymaganiami, jakie określają normy pod kątem badań. Oczywiście ich ulokowanie jest analizowane na etapie projektowania zbiornika. Ważne jest, by nie kolidowało z eksploatacją, choć w przypadku zbiorników magazynowych nie stanowi to z reguły kłopotu. Inaczej sytuacja wygląda przy zbiornikach procesowych wyposażonych na przykład w mieszadła i w których realizowany jest jakiś proces technologiczny. W takich przypadkach podlega to indywidualnej ocenie. Jestem ciekawy, z jakimi problemami czy też wątpliwościami z zakresu żywotności i generalnie eksploatacji zbiorników chemoodpornych, w tym dozorowych, spotykasz się na co dzień. Jakie zagadnienia stanowią dla Ciebie największe wyzwanie? Jak zawsze zachęcam do dyskusji w komentarzach lub bezpośredniego kontaktu ze specjalistami Amargo. Przy okazji zapraszam Cię do zapoznania się z bazą edukacyjną, jaką udostępniamy w ramach naszej Akademii Tank Education. Wszystkie informacje znajdziesz na stronie w w w kropka amargo kropka p l baza edukacyjna. Link znajdziesz w opisie do filmu. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.